Bliski współpracownik, a niektórzy mówią nawet protegowany Mateusza Morawieckiego, będzie siedział? Czyżby to był największy jak na razie sukces w zakresie rozliczania PiSu? Zaraz się dowiecie, o kogo chodzi. Dodatkowo dzisiaj PiS traci nieruchomości. Raczej próbują się załagodzić, mówiąc, że wypowiadają sami, ale prawda jest taka, że są w czarnej dupie z pieniędzmi, dlatego muszą restrukturyzować swoje koszty. Co więcej, komornik może pojawić się na koncie pana Mejzy, pana posła Mejzy, który ma na swoich kontach około 500 tysięcy złotych, a komornik będzie go ścigał za nie więcej niż stóweczkę. Poczta Polska upada od 40 lat. Od kiedy przestali być razem z Telegrafem, o czym za chwilę wam powiem, Poczta Polska ma kłopoty. Dzisiaj 700 ponad milionów złotych musi w nią wpompować Skarb Państwa. Tego, że 750 milionów, 740 milionów Poczta Polska ma straty.
14 miliardów, 14, 14.
Cześć. Dzisiaj piątek, ale muszę wam powiedzieć, że czwartek był naprawdę bardzo emocjonującym dniem. Zaczęliśmy od tego, że w Polsce zawitał po chyba 40 latach premier Indii, nie Indianin Andrzej, bo Andrzej Duda może nie wiedzieć, że premier Indii to nie jest Indianin, więc premier Indii przyjechał do Polski, gdzie został z honorami przywitany. Co więcej, wyjeżdżając powiedział, że Polskę teraz traktuje jako takiego partnera strategicznego. Wiecie, ich tam jest miliard z hakiem, nas jest 40 milionów, więc ta strategia to taka, powiedzmy, <clears throat> bardziej chodzi o to, że my go przyjęliśmy, a inne kraje europejskie niekoniecznie chciały. W czwartek też PiS wypowiedział umowy, o których właśnie w tej chwili chcę wam powiedzieć. Stanowski zaczął bronić PiSu, czyli nic nowego się nie stało. Czy może stało się coś, o czym zapomniałem wam powiedzieć? To napiszcie mi o tym w komentarzu, bo bardzo mnie to ciekawi. Ale ja dzisiaj przechodzę do tego, jak grać złą informacją do jeszcze gorszej informacji. To, że PiS ma 15 milionów kredytów PKO, wszyscy już wiemy. To, że ich nie spłacił, to też wszyscy wiemy. Moim zdaniem to nadaje się pod sprawę na sprawę prokuratorską. Dlaczego? Dlatego, że PiS z założenia wiedział, że nie będzie mógł spłacić tego kredytu, jeżeli nie będzie PKW działało, aż ze względu, że KACZYNSKI wiedział, że Ziobro wykorzystuje pieniądze państwowe do kampanii wyborczej, to mógł założyć, że nie będzie miał dotacji z PKW, czy tam refundacji z PKW, a tym samym z góry wiedział, że będzie miał problemy ze zwrotem tych pieniędzy. KACZYNSKI, jak i PiS. Więc prokurator mógłby się tym zająć, ale załóżmy, że bank wykazuje dobrą wolę i chce rozmawiać. No dobra, wykazuje. No bank czasami musi wykazać dobrą wolę, natomiast to, co mówi no, gość, który odpowiada za finanse PiSu, już jest bardzo daleko sugerujące, że są w czarnej dupie. Rozmowy z bankiem idą dobrze, zapewnia fakt skarbnik Prawa i Sprawiedliwości Henryk Kowalski.
Nie, Henryk Kowalczyk. Co ciekawe, jak się mówi, że rozmowy z bankiem albo z tą i tą instytucją idą dobrze, to się tak naprawdę w podtekście mówi, nic nie udało nam się na razie wydobyć, więc nie będziemy ich obrażać i nie będziemy mówić do nich, że to jest sprawa polityczna, bo przecież to jest sprawa polityczna, ale nie powiemy, że to sprawa polityczna. I wszystko może miałoby sens dla was, dla mnie, dla Kowalczyka i dla PiSu, gdyby nie kolejne zdanie, które w tym samym wywiadzie Kowalczyk mówi. Rozmowy z bankiem idą dobrze, ale nie jestem upoważniony, żeby cokolwiek mówić. Obowiązuje tajemnica bankowa i mnie, i bank również, powiedział skarbnik partii Kaczyńskiego w rozmowie z Faktem. Tajemnica bankowa, oczywiście, tajemnica bankowa obowiązuje, natomiast nie obowiązuje ona partii. Partia może powiedzieć, że rozmowy idą dobrze, bo na przykład dostali ofertę spłaty wcześniej, albo rozmowy idą źle, bo bank zaczyna egzekucję, albo rozmowy idą dobrze, bo bank obiecał, że przez miesiąc jeszcze nie będzie wszczynał egzekucji komorniczej. To nie jest objęte tajemnicą bankową. Tajemnicą bankową jest na przykład objęte to, czy bank ujawni, ile macie pieniędzy na koncie, albo kto robił przelewy na wasze konto, jeżeli takie by były. To jest tajemnica bankowa, ile macie kont i jakie są numery waszych kont, chyba że sami pokazujecie numer konta i stan tego konta, to jest wasza decyzja. Bank nie może tego zrobić, ale wy, panie Kowalczyk, możecie. Także proszę przestać pieprzyć głupoty, że coś jest objęte tajemnicą bankową. Po prostu rozmowy wam gównianie idą i nie chcecie wyjść na debili. PiS dopytywany w zakresie decyzji o wypowiedzeniu kilkudziesięciu umów najmów na nieruchomości w Polsce mówi, że i tak to planowali. I tak to planowali, więc o co chodzi? To jest coś, co i tak było przed nami, dlatego że była zmiana struktury okręgów. Było 100 okręgów senackich, teraz jest mniej, więc to nas czekało. I planowaliśmy to zrobić po wyborach, więc w tym momencie to czynimy. A to, że przypadkowo jesteście w dupie z pieniędzmi, to w ogóle nie jest, nie, to żaden przypadek, po prostu tak się złożyło. To nie jest wypadkowa tego, że możecie restrukturyzować swoje koszty. To nie jest wypadkową tego, że gdybyście dostali pieniądze z PKW albo dalej rządzili, to byście zrobili nie 100, a 200 okręgów wyborczych, znaczy wyborczych, okręgów partyjnych, po to tylko, żeby więcej kasy jeszcze pchać do swoich ludzi, żeby więcej ludzi widziało PiS. Po prostu dzisiaj obcinacie koszty, bo nie macie na to pieniędzy. To nie chodzi o restrukturyzowanie okręgów wyborczych, bo było 100 senackich, było 49 wojewódzkich, jest tam ileś poselskich. Mogliście mieć 100, mogliście mieć 250 okręgów wyborczych, ale macie kilkanaście, bo nie macie, cholerni kłamcy, pieniędzy. O czym wiedzieliście już w zeszłym roku, jak Kaczyński pisał list do Ziobry, żeby ten przestał pieniądze wyciągać z Funduszu Sprawiedliwości, bo czknie się wam to. I właśnie w tej chwili wam to się odbija czkawką.
Mój kanał też niektórym ludziom się odbija czkawką. Czasami muszę przeprosić, czasami muszę coś skasować, ale to dzięki Wam ten kanał się dalej rozwija. Dzięki temu, że wspieracie ten kanał finansowo, gdzie jest już Was ponad 50 osób wspierających. Dzięki temu, że subskrybujecie, ponad 70 tysięcy osób subskrybuje ten kanał, komentujecie, lajkujecie, a także bardzo często mnie wspieracie w komentarzach, za co Wam bardzo dziękuję. A dzisiaj proszę Was, napiszcie mi w komentarzu, czy PiS powinien upaść, czy może powinien być zdelegalizowany? Moim zdaniem powinien upaść ze względu na brak pieniędzy. Ale pieniędzy dużo było w Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, której to niepodzielnie rządził przyjaciel, może za duże słowo, znajomy, protegowany człowiek Mateusza Morawieckiego, który razem z drugim swoim kolegą, pupilem od Red is Bad, którego to promował Morawiecki, Duda, a także inni, byli w stanie w 3 lata wyciągnąć z tejże agencji ponad 500 milionów złotych. Nie wszystko było przekrętem, od razu mówię, żeby nie było. Natomiast jak pokazują dokumenty i dowody, a także to, że tyle osób już zostało aresztowane, jest poszukiwane, to znaczy, że tam musiały być grube wały. Bo tylko przypomnę, że na kontach związanych z twórcą marki Red is Bad zablokowano ponad 100 milionów złotych. W 3 lata chłop zgromadził 100 milionów złotych. To jest naprawdę gruby wyczyn. Co więcej, w całą sprawę włącza się <laughs> mój ulubieniec. Wejdźcie na mojego Instagrama, zobaczycie, tutaj jest link do mojego Instagrama, zobaczycie, jaką książkę ostatnio czytam i to jest książka, której współautorem jest właśnie nie kto inny jak pan Szczerba. Coraz więcej tych zbiegów Morawieckiego. Nie chcą sypać, ukrywają się, będą ścigani listami gończymi, żeby tylko nie podzielili losu handlarza bronią. Czas ma tu znaczenie, układ zamknięty PiS. O czym mówi pan Szczerba? No mówi o tym człowieku, który na respiratorach też zarobił kilkadziesiąt milionów złotych. Później bidulek wyjechał do Albanii, gdzie go skremowano, gdzie w Albanii nie ma krematorów. No zdarza się. Naprawdę zdarza się. Miał chłop z jednej strony pecha, że umarł, z drugiej strony szczęście, że nagle wybudowano krematorium, których tam nie ma. Święć Panie nad jego duszą gdziekolwiek i na którejkolwiek wyspie by on w tej chwili nie był. No chyba że jest na Bali. To jak jesteś gościu od tych respiratorów, jak jesteś na Bali, to wbijaj do mnie na wywiad. Chętnie zrobię z tobą materiał. W zakresie poszukiwania prezesa tejże Agencji Rezerw Strategicznych, Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych, tak to się nazywa, włącza się nie kto inny jak Donald Tusk, pisząc, że gdziekolwiek się ukrywa, chodzi o Michała K., sprawiedliwość i tak go dopadnie. Ciekawostka jest taka, że w 2023 roku pan prezes Michał K. Został uhonorowany przez niekogo innego jak Andrzeja z Pałacu, czyli pana Andrzeja Dudę, który zasiada w Pałacu Namiestnikowskim. I ciekawostka jest taka, że w 2023 roku tenże pan prezes Agencji Rezerw Strategicznych dostał medal za wzmocnienie... Czekajcie, żeby nie było, muszę zacytować wam dokładnie, za co dostał ten medal, bo to jest warte zacytowania. Za zasługi w działalności na rzecz wzmocnienia bezpieczeństwa strategicznego Polski. Słuchajcie, chłop tak wzmacniał bezpieczeństwo Polski, że wydał ponad 500 milionów dla kolesia, który był pupilem Dudy, Morawieckiego i innych. I tak wzmacniał, że te agregaty prądotwórcze, które miały iść na Ukrainę, zostały w Polsce, bo się do niczego nie nadawały, były niezgodne z tym, co było zamówione, więc tak naprawdę pieniądze, które, znaczy wróć, nie pieniądze, wsparcie Ukraińców w wojnie, którą toczą także dla naszego bezpieczeństwa, tak naprawdę roztrzaskało się o kant pisowskiej dupy. Kolejny raz udowodnione zostało, albo wróć, zostanie, mam nadzieję, udowodnione przez sąd, że przekręciarze z PiSu, którzy dopuszczali się takich przekrętów na setki milionów złotych, lądują nie w areszcie, a lądują w końcu, a lądują w efekcie po prostu w sądzie. Nie w sądzie, w więzieniu. W sądzie to oni powinni wylądować, ale co niektórzy się ukrywają na Cyprze. Może oni mają, może, słuchajcie, chwila. Oni chyba się nie ukrywają, bidulki, na Cyprze. Oni po prostu nie potrafią z tego Cypru wrócić, bo oni pojechali na europejską część Cypru, to chyba grecką, jak dobrze pamiętam, to znaczy Cypr jest niezależnym państwem, ale dzieli się na część grecką i część turecką, więc oni polecieli na część grecką, przejechali samochodem, bilet lotniczy mieli z części greckiej, a są na części tureckiej i bidulki nie mają jak wrócić. Więc jeżeli panie Michale, panie Burak i panowie inni, którzy wyjechaliście na Cypr i nie potraficie wrócić z tego Cypru, jeżeli macie taki problem, napiszcie do mnie na maila, ja wam pomogę. Ja mam kolegę na Cyprze, on wam pomoże nawet przez zieloną granicę, was tam przemyci z tej części tureckiej na część grecką i stamtąd już sobie wrócicie do Europy. Na spokojnie, na luzaczku, bez stresów, naprawdę, żeby nie było, że będą was służby ścigały i później kasą, bo nie wiem, czy wiecie, że jak znajdą na przykład na Cyprze tego jednego czy drugiego, który się tam ukrywa, to później wracają kasą, wojskową kasą, za co my znów płacimy, więc wróćcie Ryanairem, będzie taniej, szybciej, naprawdę bez stresu. Taniej nie będzie natomiast dla nikogo innego jak pana posła Mejzy. Nie wiem, czy to jest informacja sprawdzona, że komornik mu wchodzi na konta. Informacją sprawdzoną jest to, że Zielona Góra wydała <laughs> list gończy, chciałem powiedzieć, ale jeszcze nie list gończy, zrobiła mu domiar za to, że na 2 dni przed końcem kampanii wyborczej powiesił około 1000 nielegalnych plakatów w Zielonej Górze. Dlaczego to zrobił? Dlatego, że wiedział, że nikt tych plakatów do 15 października nie ściągnie, a on dostanie karę, no Boże, no dostanie tam 70 parę tysięcy tej kary z kosztami, z odsetkami, ze wszystkim, to się może uzbiera 100 tysięcy, ale cwaniak w ten sposób i tak wejdzie do Sejmu. A jemu nie chodziło o to, żeby dostać parę tysięcy z uposażenia sejmowego, jemu chodziło o to, żeby dostać immunitet i przez kolejne miesiące być na wolności, a nie być jednym z wielu pisowców, którzy będą siedzieli za chwilę w aresztach, a później, mam nadzieję, w więzieniach. I jeżeli chodzi o pana Mejzę, jeżeli potwierdzi się sprawa, że on tego komornika już ma na koncie, to ten komornik długo tam nie posiedzi, dlatego że z oświadczenia majątkowego pana Mejzy wynika wyraźnie. Pan MEJZA na kontach ma zgromadzone około 500 tysięcy złotych. Ma jakąś tam nieruchomość, ma akcje, znaczy udziały w spółkach. Oczywiście ma jakieś też kredyty, ale te kredyty są regulowane, spłacane, więc nie ma problemu, że bank wejdzie na konto i zabierze te pieniądze. Natomiast mam nadzieję, że Skarb Państwa, może nie Skarb Państwa, ale Skarb miasta Łodzi, miasta nie Łodzi, co ja z tą Łodzią? Miasta Zielona Góra będzie miał tą satysfakcję, że komornik w imieniu miasta Zielona Góra ściągnie nie tylko kwotę główną, nie tylko odsetki, ale także koszty komornicze, a także wyda oświadczenie, że pieniądze, które MEJZA powinien zapłacić dobrowolnie, znaczy ktoś zakładał, że MEJZA zapłaci coś dobrowolnie. Jak człowiek, który żerował na krzywdzie dziecka, próbując przekonać, że eksperymentalna, fikcyjna terapia w Stanach Zjednoczonych, czy tam w Meksyku, czy gdzie to tam było, nieważne, ma uratować to dziecko. Człowiek, który żerował na cierpieniu dziecka, ma krztę dobrej woli i empatii i odda jakiekolwiek pieniądze, naprawdę. Ludzie w Urzędzie Miasta Zielona Góra, naprawdę wykazaliście się daleko idącym debilizmem. Było od razu go egzekwować, bo oszust, znaczy ja nie mówię o Mejzie, ja mówię tylko o zasadzie, bo oszust, który oszukuje całe życie, nagle nie zacznie działać zgodnie z prawem, tylko będzie dalej próbował oszukać. I MEJZA, o którym nie mówiłem przed chwilą, tylko generalizowałem, i MEJZA udowodnił moją teorię, że oszust zawsze oszukuje. I nawet w takiej prostej sprawie jak tytuł komorniczy MEJZA postanowił nie zapłacić tego, co zapłacić powinien. Ale w ten sposób dochodzimy do Poczty Polskiej. I powiem wam tak, dlaczego poruszam Pocztę Polską? Bo przez pewien czas zastanawiałem się, czy Stanowski odważy się zrobić materiał na temat Poczty Polskiej, w której udowodni, że całym problemem Poczty Polskiej jest to, że przez kilka lat, naście lat temu rządził Donald Tusk.
A może Stanowski zrobi materiał, że to, że Poczta Polska dzisiaj bankrutuje, to jest wina Leszka Millera. No bo przecież nie zrobiłby materiału na temat tego, że Poczta Polska bankrutuje, bo 8 lat rządziło nią PiS. No nie no, tego to się nie spodziewałem. Jeżeli chcecie zobaczyć moją prośbę, wezwanie Stanowskiego do tego, żeby zrobił materiał na temat Poczty Polskiej, to wbijajcie na mojego Twittera. Link do Twittera jest tutaj, a tam dzień numer 1 proszenia Stanowskiego o to, żeby zrobił spektakularny, PR-owy materiał na temat tego, że 750 milionów, 740 milionów Poczta Polska ma straty.
14 miliardów, 14, 14.
Tyle ma straty, będą teraz krzyczeć 700 milionów straty, tyle straty, będzie straty. No, to chodziło o te 14 miliardów, które Stanowski robił, ale wracając. Zajrzałem w strukturę Poczty Polskiej, zajrzałem w historię faktycznie lat, kiedy Poczta Polska została podzielona, gdzie telekomunikacja została wydzielona z Poczty Polskiej, że Poczta Polska stała się operatorem strategicznym, który mimo że ma oddziały na przykład w Pcimiu Dolnym, który nie jest rentowny, musi je utrzymywać i za to dostaje tak zwaną rekompensatę z budżetu państwa. Poczta Polska, która do niedawna była największym polskim pracodawcą, dzisiaj zatrudnia około 60 tysięcy osób. Co ciekawe, na przełomie ostatnich 8 lat w Poczcie Polskiej stopniało zatrudnienie o prawie 20 tysięcy pracowników. I nie to, że zostali zwolnieni, że były grupowe zwolnienia. Oni odchodzili na emeryturę, zmieniali pracę, rzucali kwitami, mówili, że nie chcą pracować z pisiorami i tak dalej, i tak dalej. 20 tysięcy osób netto odeszło. Dlaczego mówię netto? Dlatego, że odeszło o wiele więcej, ale część została zatrudniona. I problemy Poczty Polskiej zaczęły się w momencie, kiedy tak naprawdę PiS zaczął podnosić płacę minimalną. Bo razem z płacą minimalną idą wszystkie obciążenia, a kiedy masz 80, 70 albo 60 tysięcy pracowników, to każdy ruch na płacy minimalnej to są miliony, setki milionów złotych dla takiego pracodawcy, żeby była jasność. Rocznie mówię. Oczywiście to nie jest tak, że Poczta Polska dzisiaj o 20 tysięcy pracowników chudsza może generować zysk. No nie, bo jeszcze jest tam za dużo, za dużo zatrudnienia. Tam jest jeszcze około 20 tysięcy pracowników za dużo. Jest to wynikiem tego, że Poczta Polska nie przeszła procesu informatyzacji. Naprawdę, Poczta Polska nie przeszła procesu informatyzacji. I dlaczego nie przeszła tego procesu? Nie dlatego, że nie ma na rynku usług, które mogłaby Poczta Polska wdrożyć. Po prostu Poczta Polska wymyśliła sobie, że stworzy spółkę informatyczną, która to spółka informatyczna będzie robiła rozwiązania informatyczne dla Poczty Polskiej. Pomysł co do zasady ciekawy.
Natomiast na świecie niestosowany. Dlaczego? Dlatego, że nie wolno budować przez lata podmiotu informatycznego, który następnie przez lata będzie budował rozwiązania informatyczne, skoro na rynku są rozwiązania, które można wdrożyć. Tak robi DHL, tak robi InPost, tak robi DPD, tak robią wszyscy. Ale pisowskie podejście do stanu rzeczy jest takie. Nie damy zarobić Amerykanom, Niemcom, Francuzom na ich rozwiązaniach, zrobimy sobie swoje lepsze. Lepsze nie dlatego, że będzie optymalnie wspierało nas, tylko lepsze, bo nasze, bo polskie, bo zatrudnimy prezesów, bo zatrudnimy zarząd, bo zatrudnimy rady nadzorcze, bo zatrudnimy kolegów w tej spółce, bo będą nasi mieli robotę. Nasze, bo lepsze, znaczy lepsze, bo nasze. 740 milionów straty, 740 milionów. No Stanowski, gdzie te 740 milionów? Jak ty to, Stanowski, obronisz? Jestem ciekawy, no ale idąc dalej. Poczta Polska nie wykorzystała potencjału zmieniającego się rynku. I zobaczcie, jeżeli InPost obsługuje rocznie na całym świecie, bo InPost jest już spółką, która obsługuje nie tylko Polskę, ale także wiele krajów na świecie, obsługuje 800 milionów przesyłek, a Poczta Polska tylko w Polsce obsługuje 1,2 miliarda przesyłek. No to teoretycznie powinna być na plusie, skoro InPost jest największym płatnikiem CIT-u w branży kurierskiej w Polsce. Nikt więcej, żadne DHL, DP, więcej powiem, wszystkie firmy kurierskie w Polsce płacą mniej podatku CIT niż jeden InPost. Dlaczego tak jest? Dlatego, że InPost rozwija e-commerce. E-commerce i w tych 800 milionach przesyłek, które realizuje InPost, 90 parę procent to jest właśnie e-commerce. Dostarczanie przesyłek z Alibaby, z Allegro, z Temu, z innych portali, które przebojem wchodzą na rynek europejski. I InPost był w stanie wyczuć ten moment i pójść w tę stronę. Poczta Polska nie skorzystała nie tylko na transformacji e-commerce'owej, Poczta Polska nie skorzystała nawet na synergii, którą mogłaby... No i teraz mam problem, bo muszę do PKP Cargo się odezwać, o którym Stanowski też już mówił kiedyś. Poczta Polska nie skorzystała na synergii, którą mogła zainicjować. PKP Cargo, PLL LOT mogły stać się dostarczycielem dla Poczty Polskiej e-commerce'u. Jeżeli PKP Cargo realizuje transporty z Chin, tak, realizuje transporty z Chin na małą skalę, ale realizuje. I Chińczycy wysyłają, używając PKP Cargo, tabor do Polski, gdzie następnie InPost, DHL i inni biorą te przesyłki i rozwożą, a mógł te PKP Cargo powiedzieć Chińczykom: ok, my wam to zrobimy w dobrej cenie, ale korzystacie z kogo? Z Poczty Polskiej w zakresie dostarczenia do odbiorcy docelowego.
Co więcej, PLL LOT realizuje cargo także dla Chińczyków i innych dużych graczy, na przykład dla kogo? Dla Amazona. I mógłby PLL LOT powiedzieć: ok, kochany Amazonie, czy tam temu, przewieziemy wam w lepszej cenie te wasze cargo do Warszawy, ale z cargo terminala w Warszawie rozwiezie to Poczta Polska. Tylko Poczta Polska musiałaby umieć rozmawiać przez lata wcześniejsze z tymi przyjaciółmi, bo to są spółki Skarbu Państwa, tak czy siak, czy ze swoimi kolegami musieliby umieć rozmawiać, a nie udawać, że są wszystko wiedzący. No i teraz powiedziałem wam przed chwilą, że Poczta Polska jako ten operator strategiczny wyznaczony ma prawo do rekompensaty. Tak, to prawo, z tego prawa korzysta wielu operatorów, na przykład austriacki operator korzysta z takiego refinansowania kosztów usług strategicznych, nierentownych. Mamy takie rzeczy, za które państwo musi dopłacać i Poczta Polska oczywiście będzie zawsze korzystała z tego i ja jestem za tym, żeby korzystała, ale jeżeli Poczta Polska za 3 lata rekompensaty ma 750 milionów, a za 2023 rok ma straty 740 milionów, to wydaje mnie się, że ta strata jest troszeczkę gdzie indziej. I tak jak powiedziałem, brak informatyzacji. Albo słuchajcie, co by się stało, gdyby zmienić tak przepisy i prawo, żeby na przykład listy polecone były dostarczane w wersji elektronicznej. Oczywiście sąd wysyła mi wezwanie, nie wiem, do stawiennictwa się na jakiejś rozprawie, ale ja upoważniam Pocztę Polską do tego, żeby otworzyła mój list polecony, zeskanowała i wysłała mi na maila. I w tym momencie, jeżeli Poczta Polska wysyła do sądu dowód tego, że list został zeskanowany i wysłany do mnie na maila, albo na mojego, nie wiem, mObywatela, o właśnie, na mojego mObywatela, to dlaczego nie traktować tego, że zostało to dostarczone? Dokładnie tak samo jak listonosz musi dwa razy przyjść z tym poleconym, to w ten sposób Poczta Polska wysyła na mojego mObywatela. Czy ja to odebrałem na mObywatelu, czy nie, to jest już moja sprawa. Czy ja byłem w domu, jak listonosz był, czy nie, to jest moja sprawa. Ja pozwoliłem Poczcie Polskiej, dzięki temu Poczta Polska nie ma kosztów wysyłania listonosza dwa razy do mnie. Nie ma tych awizo papierowych, to jest też koszt. Nie ma czasu listonosza. A ja mam sprawę załatwioną i ja osobiście wolałbym, żeby mój polecony list sądu przyszedł do mnie na przykład na mObywatela. Gdzie jest problem? Problem jest w tym, że poczta nie przeszła pełnej informatyzacji. Gdyby poczta przeszła informatyzację w tak prostych elementach, Zredukowałaby koszty, mogłaby zredukować ilość swoich doręczycieli, dręczycieli pocztowych, chciałem powiedzieć. Pamiętajcie, że listonosz puka dwa razy, a dzięki temu my wszyscy mielibyśmy łatwiejsze życie, a poczta nie generowałaby prawie miliarda straty. Ale żeby nie było tak ładnie, pięknie, to jutro sobotni materiał na pewno też się pojawi. Dzięki i do jutra, pa pa!